Oskarix Toplo.
Jak ja się nazywałem? No kurde, no znowu zapomniałem.
Zosra flapkę i supa.
Muszę znowu na komputerku sprawdzić.
Zosra flapkę i supa.
A tak, nazywam się Oskarix X X X i ze mną jest Bartix X X X. Przywitaj się, Bartix.
Cześć.
I no i ogólnie muszę go zaprosić, kurde, telefon mi spadł. Dobrze, a więc zaproszę się, Bartix.
Patrz, jaką mam fajną postać.
Ło!
I na flagę!
Ło! O kurde! Ło! Tylko nią nie graj! Nie graj nią, bo jest zbyt O P.
Dobrze. Mm.
Ja zagram tą taką, taką, takim, takim robocikiem, bo <laughs> no, jest robocikiem.
Ja tą mam najsłabszą. I mam najsłabszą rangę i najmniej pucharków.
Dobrze. No nie, czego grasz z taką słabą postacią?
I czemu gramy na okrążeniu?
A. I ogólnie mam trochę taki glucik w buzi. Mama mówiła, że to przejdzie, ale nie przeszło. Więc musimy teraz grać.
Ja się gra?
Co ja robię, no? Mówiłem ci, że nie umiem w to grać, to pomóż mi. Jak się grało?
A...
Jak się grało, bo mogę tylko raz w tygodniu, albo tyle, że kladem...
Nie wiem, ale jem dobrego wafelka.
Tyle... Co?
Nie wiem, ale jem dobrego wafelka.
A dobra, a przypomniałem sobie. Ej, bo ja ogólnie mogę tylko raz w tygodniu grać. O stary, ja ci może bardziej! No co ci zrobił, no? Aaaa! Co się dzieje?
Dobrze ten wafelek.
Oła! Ej, no i mają cheaty, no! No cheaty, no!
Jak to?
No nie cheaterzy! Cheaterzy! Ja gram jakąś zieloną!
Co tutaj?
Gram tą zieloną!
Co tutaj jest nowy dzień w klubie?
Jaką nową zieleń? Nie wiem!
Co to jest?
Nie wiem, nie znam się na tym.
O,
Ej, to weź kliknij taki przycisk, zaczynajmy.
dobrze.
Bo to jest bardzo fajne, wiesz?
No, a próbowałeś już tych nowych wafelków od Friza, tych, tych ekipy?
No, zajebi, zajecie pasisę. To samo polskie ekipy. W ogóle ludzie z rzeczy ekipy są najlepsze. Lubcie ekipę albo jesteście debilami. Ło! Co się dzieje? Co ja kliknąłem? Ło! Baltix! Baltix! Pokonaj ich!
Ale wafelka ekipy!
Baltix! A nie jest wafelka ekipy! Nie no, cheaterzy! Albo to twoja wina, bo wziąłeś tego wafelka ekipy. No co jest?
Ja się jestem lepsza!
Piszcie w komentarzach pomysł na następną serię, bo ogólnie, bo ogólnie to trochę nudny ten kanał i chcę mieć dużo serii, przez co y, piszcie w komentarzu, jaka jeszcze seria może być.
<laughs>
Gram tym dziadem.
Ej, bo urwałeś mi. Ja ogólnie to mogę grać raz w tygodniu. Dlatego, y, a teraz, y, a były odcinki y, więcej razy, bo, bo się tak stało, że, y, że po prostu też sobie na tym koncie gram, y, kiedy y, mamy nie ma w domku i sobie y, odblokowuję jej telefon, bo <laughs> nie mówcie jej, ale podejrzałem jej hasło. Co się dzieje? Co się dzieje? Ała! Co na...
Co ty się...
No cheaty no!
Mam zielone kulki!
Cheaty! Bierzcie zielone kulki! Aaaa! No cheaty mają, no! Cheaterzy! Cheaterzy! Zwykli cheaterzy! Dobra, ogarnij się, Bartix. Musimy wygrać. Ja zagram tą żółtą postacią. Może ona jednak jest najlepsza, a nie najgorsza.
A ja tą taką fioletową.
Okej. Ej, nie znałem fioletowej rzadkości.
A nie, to jest czerwona!
A! Ogarnij się, Bartix! Na razie nic nie będę mówił, bo mnie gardełko boli. Co to za typek? Ostatnio chciałem go przytulić i on zniknął. To dzisiaj znowu go przytulę. Chodź ty tu, ty, ty mordko, ty. Chodź tu. Ej, co tu jest?
Jakie ty...
Ej, co to? No co to miało być? Ogarnij się, musimy zrobić skrzyneczkę. Widzisz?
Zielone...
O, mam małą, o to mam niebieską za chwilę. A za chwilę będzie musiał być kolejny odcinek. Ja biorę tego, tego, tego takiego, tego fioletowego. Ogólnie to... Wiecie, no katalek mam jak zwykle, gardełko mnie boli, glut. Nie wiem, co to ten glut, ale mama mi mówiła, że to takie coś, co utrudnia coś tam. Nie wiem, nie słuchałem jej, tylko grałem w Brawl Starsy. Co jest? Kto to? Kto to? Pomóż mi go jakby.
Co się dzieje?
Pomóż mi go przytulić.
Ale to są takie dwa ludziowe.
Pomóż mi go przytulić.
Dobrze.
O nie, uciekł mi.
O, tu jest!
Chodź, przytulimy się, przytulimy się.
Cześć! Cześć!
Przytul go!
Ale ja chcę, ale tam mnie bije! Nie wolno tak! Powiem mamusi!
No ogarnij się, Bartix, nie możemy przegrać.
Powiem mamusi!
Ja, ja też. Kurde, no nie, ała! No nie! No cheaterzy! Chyba dzisiaj nie otworzymy skrzynki. Chyba że zrobię drugi.
Pechowy
Zrobię odcineczek i następny odcinek to już będzie, jak będę miał tą skrzyneczkę. To ja się z wami żegnam, Oskarix xxx i bartix xxx.
Oskarix xxx to plo!
Zgadza się! Żegnajcie, moi słupki, moi subskrybenci.